Otwórz swoje serce na niespodziewane uczucie, które może pojawić się w najmniej oczekiwanym momencie. Zaufaj swojej intuicji, która podpowie ci, czy nowa znajomość ma szansę przerodzić się w coś więcej. Zaskocz swoją drugą połówkę czymś niekonwencjonalnym, przełamując codzienną rutynę w wasz unikalny sposób. Porozmawiaj szczerze o swoich marzeniach, a odkryjesz, że wasze ścieżki są bardziej zbieżne, niż myślisz. Pozwól sobie na chwilę emocjonalnej szczerości, pokazując swoje prawdziwe, wrażliwe oblicze. Działaj spontanicznie i zaproś bliską osobę na wyjście, które na długo zapadnie wam w pamięć. Wykorzystaj ten dzień na spojrzenie na swoją karierę z szerszej perspektywy. Poszukaj inspiracji w dziedzinach, które dotąd wydawały ci się zupełnie niezwiązane z twoją pracą. Nawiąż kontakt z osobą, której nieszablonowe myślenie od dawna podziwiasz. Zapisz co najmniej 3 innowacyjne pomysły, które przyjdą ci do głowy, nawet te najbardziej szalone. Unikaj dzisiaj rutyny, bo to właśnie ona blokuje twój ogromny potencjał. Pozwól swojej kreatywności wyznaczyć nowe, ekscytujące ścieżki rozwoju zawodowego. Postaw na nietypową formę aktywności, która pobudzi twoje krążenie i jednocześnie odświeży umysł. Znajdź równowagę między wysiłkiem fizycznym a głębokim, świadomym relaksem. Słuchaj uważnie sygnałów, które wysyła ci twoje ciało, zwłaszcza w okolicach kostek i łydek. Nawadniaj organizm regularnie, dodając do wody plasterki ogórka lub świeżą miętę dla lepszego efektu. Zadbaj o dotlenienie mózgu poprzez krótki spacer w otoczeniu zieleni. Poczuj, jak wraz z każdym wdechem twoje ciało napełnia się spokojem i witalnością. Zaufaj swojej nowatorskiej intuicji, która podpowie ci niekonwencjonalne rozwiązania finansowe. Poszukaj okazji do zarobku w obszarach związanych z nowymi technologiami lub ekologią. Zainwestuj niewielką kwotę w projekt, który od dawna przykuwa Twoją uwagę, a może przynieść zaskakujące zyski. Przeanalizuj dokładnie swoje wydatki z ostatniego miesiąca, by znaleźć nieoczywiste źródła oszczędności. Porozmawiaj z kimś o wspólnej inwestycji, ponieważ współpraca okaże się dzisiaj kluczowa. Unikaj jednak pochopnego zaciągania kredytów i pożyczek na realizację ryzykownych pomysłów. Poszukaj inspiracji w nieoczywistych miejscach, szczególnie w nowinkach technologicznych lub naukowych. Otwórz się na wiedzę, która do tej pory wydawała ci się zbyt abstrakcyjna. Wykorzystaj ten dzień na zaplanowanie małego, ale rewolucyjnego kroku w swoim osobistym projekcie. Zainwestuj czas w rozmowę z kimś, kto myśli zupełnie inaczej niż ty, a poszerzysz swoje horyzonty. Przełam wewnętrzny opór przed porzuceniem starych, nieefektywnych metod działania. Zaufaj swojej oryginalności, bo to właśnie ona jest twoim największym atutem na ścieżce rozwoju. Otwórz się na nieoczekiwaną, głęboką rozmowę, która odmieni wasze postrzeganie siebie.
Zaskocz bliską osobę spontanicznym pomysłem, przełamującym codzienną rutynę. Szukaj porozumienia na płaszczyźnie intelektualnej, a odkryjesz nowe pokłady bliskości. Postaw na szczerość, nawet jeśli prawda wydaje się na początku niewygodna. Pozwól sobie i innym na odrobinę wolności, to paradoksalnie wzmocni waszą więź. Dostrzeż w przyjaźni fundament, na którym możesz budować najtrwalsze relacje.